No dzisiaj będziemy się bawili chowanego. Gramy trzy, cztery, ry, kto, kto zaczyna szukać. No dawaj, trzy, cztery. Jezu, ja zaczynam, dobra. Tragedia. A dobra, widzowie nie widzieli, to ja dałem nosicielom kamień, to ja chcę szukać. Chodzimy do łazienki i czekamy, i czekamy na kiblu. Liczymy do trzydziestu. Jeden. Szukam. Szukam! On pewnie jest w moim pokoju. A wypróbuję. Nikogo nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Poduszki nie ma. A tutaj nie ma. Na górze. Opa. Nie ma. Jakby coś wy macie lepiej widoczność. Nie ma? Serio tu? Ja myślę, że tu będzie. Dobra, lecimy do jednego pokoju. Kurde, nie ma go, no. To jest serio bardzo mało kamp w, tej, w tym domu. Więc musiałem to sprawdzić. Musiałem. Czekaj, coś tu może być. Dobra, na pewno go tu nie ma. No nie ma go tu. Idziemy do następnej kampy. Kurde. Tutaj ogólnie wątpię, ale... Nie wątpię tu, bo tu by Łatek przyszedł pasie na pięknego słodziaczka. Cześć! Cześć. Papa. Papa. Nie. Nie. No, no way. Serio? Musiał to zrobić. Czy on wyszedł na Artur? Nie gadaj, że on wyszedł na Artur. No przecież sprawdziłem każdą kampę. No nie no, jak mi się skończy czas.
Ja, jest, mam cię, mam cię! Jezu, zaprawdziłem każdą kampę w domu oprócz tej! Nie, ja takie w myślach. Dobra, ej, to jest jedyna kampa. To jest jedyna kampa, że nie trafiłem. No cześć, Maciek, cześć!
No siema.
To jest mój piesek, to on, on ma już trzy lata, rozumiecie? Trzy lata, w tym roku cztery.
To jest mój pies.
On jest taki już stary. No dla niego to będzie już chyba, czekajcie, dwanaście.
No to...
To będzie już dla niego, czekajcie. Jeden rok, jeden, jeden, jeden raz u nas to jest sześć lat u nich, czyli e, dwanaście, osiemnaście, dwa, dwadzieścia cztery lata, ja. Upsów to już dwadzieścia cztery lata.
I się chować, ja idę.
Tak. I zakluczasz się. Bo wtedy słabo i słychać. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się wydaje. Dobra. Ja mam fajną kampę. Patrzcie. Ja tej kampy jeszcze nie sprawdziłem. Tu. Tu. Rozumiecie? To nie sprawdzałem. Łatek, idź. Chodź. Łatek. Łatek, pójdź. Pójdź. Serio, Łatek tu jest. Łaciu, idź. Idź, idź, idź. Jezu. O kurde, ale ostro słaba. Jezu, jaka ich ostrość słaba jest. O kurde, no co? Tu, tu. Ej, tak serio.
Nie! Nie! trzydzieści! Czekaj, dwadzieścia sekund. Nie, dziesięć sekund brakowało.
No jest!
dziesięć sekund brakowało.
Serio? A masz jakiś stopę, jeśli tak mówisz?
No bo bo ty, bo ty liczy, mamy, policzymy ogólnie to pięć sekund, nie pięć mi, mi, sekund, tylko trzy minuty.
A ile wokół czasu?
I kurwa, Jezu, jak się przestraszyłem.
No. Trzy minuty się mamy.
I patrz, i ce, patrz, nie? I tutaj, e, tutaj, jak ty zacząłeś szukać, to było pięć minut i trzydzieści sekund. I kurde, no dziesięć sekund. Ja.
Stopę. I sam szukasz.
Czekaj.
Jeszcze dwie minuty zaczynamy, skończymy.
Czekaj. O. O ten, o y, dwunastej dziesięć y, ten, jest koniec szukania.
Życie jest dziwne, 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 dziwne. Czekajcie, muszę zrobić coś fajnego. Muszę ważną rzecz zrobić. Dobra, już skończyłem. Dobra, tak, nagrywamy. To chyba się trochę spokojnie. Już szukam. Jest, czekaj, jeszcze. Trzy, dwa, jeden. Szukam! Łatek! Gdzie Dominik? Szukam Dominika. Gdzie Dominik? Gdzie Dominik? Maciek, gdzie Dominik? No nie wiem, jeszcze Dominik. Tutaj w ogóle ani razu nie sprawdziłem. Jezu, ja nie sprawdzałem pod tyloma. Zapomniałem, że tyle mam miejscówek jeszcze w ogóle. Ja. Dobra, on już tutaj musi być. Teraz musi, ale też nie musi. Hmm, hmm, hmm. No, po tej ścianie to wygląda. Dobra, nie może tam być. Nie jest chuty jak to. Jeszcze mam jedną kryjówkę, to sprawdzę. Ale jest, to jest wszystko otwarte. To jest, to jest pewna. Co? Gdzie jest, gdzie jest on? Gdzie on jest, Maciek? Gdzie on, Matek jest? Ty wiesz, gdzie on jest? Jezu, mi się przestraszyłem, że to on. Maciek, gdzie on jest? Gdzie on jest? Matek, gdzie on jest, Maciu? Matek, gdzie on jest? Matek, gdzie on jest? Maciu! Mów mi, gdzie on jest, bo się wkurzam! I see you. Wiem, że jesteś gdzieś tu. Jeszcze raz walnę po lupie.
Hmm? Cześć! Tutaj nikogo nie ma. O ja pierdolę. Łatek on tu był czy nie? Bo już nie wiem. Ty, o kurze, znajdę ciebie dziś w tej dziurze. A jednak w tej dziurze nie jesteś. Ale to mnie jest najbardziej śmieszy. Jezus, myślałem, że tu jest, nie no. Co za pik, prime. Dobra, tutaj się nie mieści. Tam nie ma go. Jeszcze pod łóżkiem, ale pod łóżkiem ponad sto procent nie ma. No, tak jak mówiłem, nie ma go. Patrzcie, kurde, zapomniałem wam pokazywać w ogóle. O, tak tam wejdzie. Wchodzi. O.
Co?
No czekaj, ja szukam Dominika.
Co szukasz?
Dominika. No, gdzie on jest? O, koniec szukania. Wychodź. Już minutę cię dłużej szukam. Wychodź.
Dominik, wychodź! Bo już minuta minęła.
Nie, no trzy minuty.
A gdzie byłeś schowany?
Cztery minuty minęły.
Fotelem. Wiem, chłopie, ja myślałem, że ty mnie znajdziesz, byłem za tym fotelem.
Jak za tym fotelem?
No! No!
Ja! Serio cię nie znalazłem?
Wiem. Ja też tam kamerę pod spodem miałem i chłopie, ja mi się...
Ja! Ty byłeś...
Miałem pisania.
On był za tym fotelem, nie wytrzymam.
A on, ty byłeś tu, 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 totalnie.
Ja jestem na tej kanapie.
Dobra, widziałem.
Nie wytrzymam.
Też.
Ty idziesz szukać.
Tysiące.
A ja, ja cię minutę dłużej, ja cię minutę dłużej szukałem.
Gdzie jest?
E, dobra, ty będziesz, dobra, to e, e, ty szukasz to mnie to siedemnasta dziesięć. Idź szukać. <laughs> No. Jezu, to jest jak, to jest jak kurde, jakieś krzenie. Chodź tu. Żyć.
Co tam ze świeży? Chyba. Ty jesteś tam? Moment. Co ty tam robisz? Dobra, mamy to.
Ja pierdzielę!
I tak patrzę po kurde.
Nie no, ja tą, ja tą kampę robiłem minutę. Ja całą minutę tutaj się męczyłem to.
No to to tupy. Kończymy ten odcinek.
No. Jezu.
To to już na tyle.